Musiałem chwilę sobie odpocząć, bo zmęczyło mnie to słońce. Ta ciągła jazda po tych jaskach. <clears throat> No i co, teraz by dobrze było zatankować jeszcze. Bo cały czas od Niemiec w sumie nie tankowałem. Całą Szwajcarię przejechałem. Trochę Francji już. Nawet więcej niż trochę. I niedługo GS będzie się domagał. Zaświeci mu się lampka mocy. Tutaj? Trochę się próbuję odnaleźć jeszcze w tych oznaczeniach. Często jakieś zakazy są, że niby nie można wjeżdżać, wszyscy wjeżdżają. A, prawo. Mało stacji jest ogólnie. Raz by już z 10 Orlenów i 15 Biedronek minął. A tutaj na spokojnie. Musiałem zdjąć kurtkę, bo już niewyróbka jest. Wiem, ryzyko jest. Oczywiście. Biorę to na klatę. Może w razie jakiegoś szlifu to będzie bolało. No ale też no dużo mniej sobie wtedy pozwalam, nie? I 10 razy bardziej. Mimo tego, że ogólnie zwracam uwagę na wszystko, co mnie otacza, to wtedy jeszcze bardziej.
Euro 90, nie ma tragedii. Bywało gorzej. No dobra, najedzony, miodu dolane. Kuń będzie teraz mógł wyrykać. No i co, i zostało teraz dojechać tam do celu. I 170 km jeszcze. Po dość krętych dróżkach, bo pokazuje 3 godziny. To samo przez się mówi, że będzie fajnie. Co do zmęczenia, odczuwalne. <laughs> No ale to było do przewidzenia. Odpocznę, jak wrócę do domu. <laughs> Nie po to jest urlop, żeby odpoczywać. No dobra, parę kilometrów po tej Francji już zrobiłem. No to spostrzeżenia. Uwielbiają tego rodzaju hopki. I to nic, że przed chwilą zapitalałem 90 czy tam 100. Nagle zwolnienie. Hopka 30, bo jest jakiś tam pas, który się włącza do ruchu. I dziękuję. I to nie są hopki tego typu, że sobie łagodnie tam jakoś pykniesz. Tu trzeba naprawdę zwolnić do tych 30, 40 max, bo masakrycznie podbija. Także to jest coś, co się rzuca w oczy. Drogi są, asfalt jest porównywalny co u nas. Są gorsze momenty, są naprawdę ładne momenty. Mówimy oczywiście o tych bocznych, bo autostradą nie jechałem i nie będę jechał. Radary są dość często. Czy ostrzeżenia o fotoradarach, bo radarów to chyba jeden widziałem. Jeden albo dwa. Jak do tej pory. Co w Szwajcarii jest w ogóle rzadkością, bo Szwajcarię przejechałem przecież i tu też na palcach może jednej ręki bym policzył, gdzie były w ogóle jakieś ostrzeżenia o fotoradarach. Co nie znaczy, że ich nie było. No, bo tam raczej praktykują, że są kamery, tak, robią fotki, ale nie ma ostrzeżeń o tym. Tam po prostu jest, jak jest ograniczenie, to masz tyle jechać, koniec, kropka. I ludzie tak jeżdżą. No bo mandaty są wysokie, tak? Ogólnie w Europie Zachodniej są duże. Gdzie by nie poczytał, czy Hiszpania, czy Szwajcaria, czy Francja. Wszędzie są zawsze ostrzeżenia. Jak jedziesz tam, to uważaj, bo mandaty są drogie i nie przekraczaj prędkości. I macie do 30. Hopa, bo nie hopka. Je. Je. Zobaczymy, czy mi jakaś fotka nie przyjdzie. <laughs> Jak wrócę.
Ciężko mi też rozgryźć jest tych żabojadów, jeśli chodzi o samą jazdę, bo Szwajcarzy byli, tak jak mówiłem, ograniczenie 50-50, oni jadą 60-67, koniec, kropka, tutaj nie było dyskusji. A tutaj, tu jest, widzę tak bardziej tak jak u nas. Jest ograniczenie, ale można pocisnąć. Uwaga, wariat. To jest jedno z najczęstszych właśnie a propos wypadków, w których biorą udział motocykliści. Nigdy nie ufajcie kierowcom puszek. <laughs> Ani nikomu w ogóle na drodze. Pierwsza zasada motocyklisty. Nikomu nigdy nie ufajcie. Co z tego, że ja miałem pierwszeństwo? Widziałem, że zwalnia, no akurat babka jechała, że zwalnia i teoretycznie chce mnie puścić, ale co zrobiłem? Pierwsze co to zwolniłem, drugie co to uciekłem na prawo, żeby mieć w razie W, jak ona wyjedzie, możliwość ominięcia jej bądź wyhamowania, tak? Bo... O, jest i radar. To są chyba ich radary właśnie. Chociaż ten jest przodem ustawiony, to mogę mu pomachać. Ta, z tyłu nie cyka. Chociaż z boku też miał jakiś lufcik, no to by nie pyknął. No, nigdy nie ufajcie samochodom, w ogóle komukolwiek, kto wyjeżdża z podporządkowanej. To nieważne, że macie pierwszeństwo. Są najczęstsze właśnie wypadki, jakie się zdarzają, często właśnie też śmiertelne, bo po takim wyjeździe, jak nie zachowacie jakiś marginesa, nie zrobicie sobie marginesu na ewentualne właśnie tutaj wymuszenie, no to nie zostaje nic innego jak wkomponować się w taki pojazd. No a że tutaj za dużo nas nie chroni na tych motocyklach, to jest albo śmierć, albo jeszcze w gorszym przypadku połamanie, także nie wiem, nie pochodzicie, albo urwanie czegokolwiek. Także uważajcie. Sytuacja bez zmian. 34 stopnie. Jaja się już ugotowały, mózg zaczyna doskwierać. <laughs> Wjeżdżam na taką jebitą górę. I bardzo fajny klimat, jak tutaj wjechałem. Się załączył. O, to jest jeden z tych parków chyba właśnie. No i co? I znowu do góry, tak? <laughs> Nieustanne górki, nieustanne górki. Uuu, zaraz, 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 gdzie to? Do przodu, do przodu.
No Francja nie rozczarowała, jeśli chodzi o serpentynki. O, tu jakieś kolejki jeszcze jeżdżą. Wagoniki. Nie wiem, czy widzicie telefon, ale no, zapowiada się ciekawy rejon. Jakiś giesiarz się podczepił za mną. Cały czas widać ten brudny kawałek w środku. Że trzeba brać sobie lekki margines na to. Francuz. Gio to chyba Grenoble. Czyli niedaleko. Możliwe, że nieraz tędy już cisnął. No zawsze na długich dystansach, jak motocyklem jeżdżę, to mam taki moment, gdzie już jestem naprawdę zmęczony. Szyjny daje o sobie znać. Pomijam fakt, że mam problem z kręgosłupem. I to tak trwa gdzieś z pół godziny do godziny. I jak to przemielę, przeboleję, dajmy, <laughs> nie wiem, zwał jak zwał, to później zaczynam tak jakby odzyskiwać siły i już mogę lecieć do upadłego. Wtedy już mnie nic zatrzyma. Wtedy już. Jak młody Bóg. Teraz właśnie można powiedzieć, że odzyskałem siły. To miałem chwilę kryzysu. Tam po tym obiedzie, a przed tym obiadem w sumie. No i teraz też temperaturka, nie? 27, no to kurczę. Tak rzeźko. Nawet odczuwalna bym powiedział 24 przy tym wietrze. I tak, zostało mi 68 do obranego kempingu. Zobaczymy, jak będzie jakiś fajny naprawdę porządku i cena będzie spoko, to zostanę, a jak nie, to gdzieś poszukam w rejonie tam po drodze dalej czegoś na dziko. Zobaczymy. Trzeba spróbować zobaczyć. O! O! No tu jest bomba. Tu to bym drona gdzieś wypuścił jeszcze. Bo jest sztos. A jak? Nie wiem, czy mi tutaj zasięg pozwoli go utrzymać w locie. Zobaczymy.
No niestety, ale dron tutaj nie łapie. W sensie leci, ale to jest tylko kawałek, bo dalej ma słaby, no nie ma zasięgu satelit. I no też nie chcę, żeby mi się zgubił, nie? Także tyle to z GoProsa. Enjoy and have fun. A jest naprawdę ładnie. Żeby nie powiedzieć pięknie. Taki wąwóz. Trochę Gardy to przypomina. No też w takich tunelach się jedzie. A i tutaj przed wjazdem, przed tym wąwozem była taka bramka dla tirów pod maksymalną wysokością, nie? Żeby właśnie się tutaj nikt nie wpakował jakimś zestawem. Bo by tu utknął na wieki wieków amen. Już się dziwiłem, po co ta bramka? Myślałem, że jakiś tunel po prostu będzie, a to taki wyczesany wąwóz. No bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie się. Kolejne piękne miejsce. Naprawdę, Francja mnie tutaj pod tym względem no, zaimponiła. <laughs> Tamten zjazd Chamonix, boczny. Później tam masa serpentyn. Tu jeszcze jakiś wąwóz. No. Nie odbiega od Szwajcarii. To pod tym względem ceny za obiad jakieś normalne. <laughs> Ja dałem 8,5 euro, a nie 19 franków.
8,5 euro za obiad to jest taki, no, naprawdę to była dobra cena. No, że obiad dupy nie urwał, przynajmniej na razie. <laughs> Ale jestem najedzony. Także tutaj a nie miałem siły szukać czegoś innego, tym bardziej, że ta siesta znowuż, nie? Wszystko pozamykane. To graniczyło z cudem. Nie wiem, muszę albo wcześniej jeść. O, i gdzieś to jest ta bramka właśnie, tak samo jest tutaj na wyjeździe. No, z tej strony na wjeździe, gdzie ja teraz skręcam w lewo. Fajnie można sobie powrzucać z lewej na prawą. Jest mega uczucie. Motorzyści bardzo dobrze to znają. Wiedzą, o czym mówię. A ci, co nie wiedzą, niech żałują, bo nie wiedzą, co tracą. <laughs> No i skończyły się eski z tego, co widzę na Google. Tam jeszcze jakieś pojedyncze będą. Fajne miejsce, fajne. Podobało mi się. Dobra, 60 km godzina. Teraz przejeżdżam przez taki rejon Francji, gdzie mi się właśnie z Francją kojarzy. <laughs> Tak oglądałem dziś jakieś filmy. Pokazywali właśnie te peryferia francuskie. Peryferia, no te wioski. O Jezu. Te chopki to są zabójcze naprawdę. No to właśnie tutaj tak, jak to wszystko wygląda, te francuskie takie miasteczka, te malutkie, takie ti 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 ti. <laughs> Wiecie, o czym mówię. I te pola, i te dróżki tak fajnie chodzą. Słoneczko świeci. To taka Francja właśnie, taka, ha, ja jestem Francuzem. Ja jestem netoperem. To jest właśnie taki rejon. No piękne, piękne, podoba mi się to. No i hello, Mr. Campinger. Jak tam z lewej? Może.
Która jest 18 prawie. O, do 19 będę ogarnięty, myślę. Także dobry czas. No Bałkany w zeszłym roku jak robiłem. Dzieciaki. Robiłem, no przejeżdżałem, zwiedzałem. To te przejazdy miałem krótsze. Miałem tam, bo tam mi nie wychodziło 320, 350 na dzień. No też miałem takie dni, że na przykład w ogóle nie jechałem, tak? W Stambule, jak Stambuł zwiedzałem. No to przecież zajechałem tam gdzieś koło 14. A tutaj w lewo. Ach. Zajechałem tam koło 14, zabukowałem się w hostelu, w samym centrum praktycznie. I miałem pół dnia sobie pozwiedzałem. Przespałem się drugi cały dzień. To było chodzenie po Stambule. Motocykla nie dotykałem. Odpoczywał sobie rumak pod hostelem, pod okiem czujnym pana recepcjonisty, który mi go przypilnował na kamerach bardzo pięknie. A to też inna historia. No i co? I ja dopiero kolejnego dnia wyjechałem i wtedy przejechałem też pół Grecji, nie, no pół to nie, trochę przesadziłem. Ale do granicy Grecji, tam do Turcja, Grecja, później Grecja 200 km chyba. Czy 300. I też bardzo szybko tam stanąłem 13, o 13 byłem na kempie nad morzem. No, tamte przejazdy były krótsze. O, to jakaś Via Ferrata jest. Był znak, że jest parking do 100 metrów, Via Ferrata. Się nie dziwię. Skałki idealne pod ferratę. O, ale widoczek. Ja pierdzielę.
To się nie kończy. To jest <laughs> cały dzień dzisiaj. Wczoraj zresztą też. Mamy godzinę 18:40, o 19:30, czyli za niecałą godzinę zamykają mi Lidla. Bo przed chwilą drona puszczałem i nakierowałem sobie od razu GPS-a na Lidla po drodze. Pokazuje mi do niego 13 minut 10 km, czyli tak spokojnie się wyrobię. Kolejna francuska sielanka. To mi trochę Albanię przypominało, tamto opuszczone miasteczko. Tylko że tutaj takie no bardziej cywilizowane to. Ale też takie kamieniste, pobudowane. No to Lidla już ogarnąłem. Na śniadanko mam kupione. Browarka nie brałem, bo nie było nic z lodówki, za to wziąłem sobie soczek pomarańczowy z lodóweczki. Teraz wejdzie jak masełko. Dojeżdżam już do kempingu. Ale co mi się rzuciło w oczy, to tutaj strasznie biedny rejon jest. Dużo widać biedoty takiej. No i też same auta mówią o tutaj zamożności pobliskich mieszkańców. Bo to można by powiedzieć, że takie większość to gruchotów jeździ. Jakieś stare Citroeny, Peugeoty.
Zdezelowane. Także chyba lepiej będzie spać na kempie. To chyba to już, jeśli się nie mylę. To jest jakiś zjazd. No zobaczymy. Zobaczymy, co ten kemping oferuje w ogóle. Co tutaj, jaki tu jest kawałek pola z dostępem do niczego, no to bez sensu troszkę. O, tak to wygląda. Kemping. <laughs> I jeden samochód kempingowy, dwa żurawie i pole kempingowe, tak? No to gdzie ja mam się tutaj bukować? A, tu jest recepcja, czekaj, czekaj, tu jest jakiś gość. No zobaczymy, o co tu chodzi. Bonjour? You speak English? Little? <laughs> Okay. One night?
Yes.
I have tent.
Okay. Et would you like electricity?
How much it cost? You need cost? I only want to charge telephone.
3,80 €. 3,80 €.
Okay. How much cost sleep?
Ok.
How much it cost?
Checking maintenant, now.
Just tell me how much it cost.
Le prix, the price.
Yeah, price.
Faut que je calcule. Hein.
Okay.
J'ai besoin d'une carte d'identité, hein, pour l'inscription.
<laughs> Card?
Identity card. Yes.
Pay? With card?
Pay, no, no card.
Only cash?
Cash.
Okay. Zabacelowałem prawie 14 eurosów, bo z elektrycznością. Jedyny minus, nie ma neta. Ale pokombinuję, może tutaj kamperowcy mi hotspota rzucą. Miejscowi. No, łazienki standard. Taka miejscówka, żeby tylko się przekimać.
Les sanitaires.
Okej, okej.
Ok. Hop.
Gościu Little English, ale connecting jest. Bonjour. Bonjour.
You plus stone, stone. It's okay?
No?
Stone to stone.
<laughs> Okay, this, yeah?
Yes, là-bas, hein?
Here. Aha.
Stone.
Wow, okay.
Stone. Hein?
Aha, okay. Stop. Wow.
Et
<laughs> I don't need much.
information, sun, morning.
<laughs> Yeah. Zaczekinowałem się na tym kempingu. Gościu powiedział, że jest tutaj w pobliżu rzeka. No, parę kroków od kempingu, w której można popływać. Mówię, serio? No serio. To idę zobaczyć. Rozłożyłem namiot. Wycyganiłem trochę neta. <laughs> Może później coś wrzucę. No i rzeka jest. I nie omieszkam w niej popływać. <laughs> Zobaczymy, czy w ogóle ciepła, czy zimna, ale tam nurt taki widzę gruby jest. Uuu! Chyba jednak nie popływam. <laughs> I standardowo mój kemp. To już koniec trzeciego dnia tej wyprawy. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie chociaż palucha w górze, a ja już teraz zapraszam Was na kolejny, w którym to wjedziemy do Katalonii. Hej!